Witamy Państwa. Sobota. Zrobiła się pogoda dzisiaj. To jeszcze przed wigilijną wieczerzą. Zaraz zapakuję ptaszki. Szybko przepuszczę. Jadę tam tak jak obiecałem, że przepuszczę kolegi Wieśka. Nie biorę widynów i czaposzy. Tak jak mówiłem. Biorę same jasne Budapeszty, żałobniki i ciemne tą resztę. Także zaraz pakujemy. Tu pokażemy Państwu. Pogoda jest dzisiaj dobra akurat. Cały tydzień było tak zamglone. Takie niebo. Dosyć ładnie, o. To jest szansa jeszcze na przepuszczenie. Także pakujemy szybko, bo muszę jechać tam jeszcze z żoną do sklepu. Wiadomo jak to przed tym, przed Wigilią. Jeszcze jakieś tam końcowe kupić zakupki. Później jeszcze na cmentarz. Pozapalać znicze. A teraz pakuję. Jedziemy tam do Wieśka na fabryczną, przepuścimy gołąbki. Także na razie pauzujemy, pakuję i zobaczymy już się na miejscu. Jesteśmy już, panowie, na działce, pakowałem gołąbki, niestety zobaczcie, co się stało. Moment, naszła taka mgła, że nic nie widać. Na 50 metrów, o proszę bardzo. Niestety gołąbków nie spakowałem, bo przecież w taką pogodę nie puszczę. Zobaczcie, co jest. Mleko. Mleko, nic nie widać. Taka była pogoda, słoneczko wychodziło momentalnie i po pogodzie. Mleko jest takie, że nic nie widać, tam nawet nie widać obok działek, panowie. I niestety nic z przepuszczenia nici, no trudno. Będziemy czekać na pogodę. Teraz jesteśmy na działeczce. Tutaj gołąbkom zaraz podamy. Raz w tygodniu można, panowie, dawać o zwykły olej, nie zaszkodzi, trochę polewam oleju. O, lewam oleju. Mieszam to, żeby było kleistość. Dzwoni kolega, odrzucimy na chwilę. Do tego wsypujemy Kurkumka. To jest tam i dobre i na drogi oddechowe, i na inne schorzenia. O Jezu, nie mogę teraz jej otworzyć. Sypiemy tak łyżeczkę kurkumki, o łyżeczkę tymianku. Teraz to wszystko razem ładnie zamieszamy, panowie. Zaraz odstawię na chwilę telefonik, bo to muszę dwoma rączkami zamieszać. Musicie chwilę poczekać, tu sobie postawię. A tu mi spadnie stąd. O, tu postawię u góry, o, żeby nie... No i tak coś leci. Cholera jasna. A mieszamy to porządnie, żeby się wymieszało, panowie. Pomieszałem. Spokój, spokój. Teraz to wsypiemy gołąbkom. Kurde, zawsze dzwonią, jak nagrywam. Ja się kurde uparł gość. Zaraz spauzuję, panowie, i nagram dalej. Jesteśmy z powrotem, panowie. Gołąbki pojadły. Tymianku i kurkumy. Troszkę jeszcze sypię zawsze imbir też. Łyżeczkę tak, to żeby to można dawać tak raz w tygodniu śmiało, panowie. To im nie zaszkodzi, to i na wątrobę dobre, i na drogi oddechowe. Także po łyżeczce małej od herbaty tak się sypnie tam na 1,5-2 kilo karmy, to naprawdę nic nie szkodzi. To tylko dla zdrowia gołąbków. Dzikusy już podżarły, teraz o, idą sobie na dwór. Jak wskazywałem, jest mgła, bardzo silna mgła. Pakowałem gołąbki, niestety nic z tego nie wyszło.
Także, o, widać jakie tam mleko, panowie. Bardzo silne mleko, bardzo silne mleko. Gołąbki sobie siedzą pod żarły, teraz sobie chodzą pod zaciąg. Jeszcze płynie, może coś płynie tam mgła, o, bo to coraz naprawdę, panowie, teraz to już tam mgła, to widzicie, straszliwe. Także może później jeszcze podgonię, jakby co. Jak się uda oczywiście, bo z tą pogodą, bo tutaj o, słoneczko się przebija, tam niby o, tam, o. Tylko teraz mocno mgła to nie widać, o teraz to w ogóle jest tutaj zamglone. A teraz to. No i tak, miał być locik, nie ma lociku, jeszcze chciałem wam przed świętami puścić, żeby się przeleciały. Ale się nie udało, chyba że jeszcze się w dzień przejaśni, jak będę miał czas, ale nie, bo to jeszcze na cmentarze, tu, to zaraz będzie mnie żonka też opieprzać, że nawet przed świętami tylko gołębie i gołębie, wiecie jak to jest, panowie, nie? Tutaj woda z witaminką rozrobiona, później im wleję. Także tak to wygląda, panowie. No cóż, tak jak mówię, mgła, nic się nie udało przepuścić, a nic ani tu nie pogonimy też na działce. Panowie, życzę wszystkim hodowcom, hodowczyniom, ci co mnie oglądają, dla ich rodzin, dla dzieci, zdrowych, spokojnych, wesołych świąt. Nie przejeść się za mocno. Przede wszystkim zdrówka, zdrówka, żeby było też zdrowie. Jak jest zdrowie, to i jest praca, można iść do pracy. A jak zdrowia już nie ma, to już, panowie, jest niestety niedobrze. Także jeszcze raz wszystkich pozdrawiam, życzę zdrowych, spokojnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia. Później jeszcze może coś tam nagram ze starego gołębnika przed Wigilią, jak będę miał czas, a jak już nie, to zobaczymy się w pierwszy albo drugi dzień świąt, jak będę miał czas coś nagrać, panowie. Także jeszcze raz wszystkim życzę najlepszego i do usłyszenia.